Magda wciąż nie wie, że Ala zdradziła ją z Frodo. Chłopak szuka okazji, by jej o tym powiedzieć.
Jezu, znowu ty. Po co mnie śledzisz?
Możesz na, chwilę, możesz na chwilę odłożyć tą tackę, musimy pogadać.
Nie.
Przespałem się z Alą.
No i?
No co no i przespałem się z twoją kobietą.
No zrozumiałam, co dalej?
To dalej, że z wami już koniec, rozumiesz? Nie zastąpisz jej faceta. <laughs>
No nie ukrywam, mam pewne braki.
No, a szczególnie nie takiego jak ja. Było fajnie, poprzytulałyście się, ale teraz już koniec, masz się odsunąć, rozumiesz? Znajdź sobie w internecie jakąś inną lesbę, bo Ala jest już nawrócona.
Frodo. Człowieku małej wiary. Czy ty naprawdę myślisz, że ja nie wiem, że spałeś z Alą?
Czekaj, czekaj. Co?
Słuchaj, jak Ala ma taki kaprys, to niech robi co chce, ale ty masz być dla mnie konkurencją, ty? Ja i tak wiem, że ona chce być ze mną, a nie z tobą.
Nie, ty, ty mówisz serio? Bo... Nie, nie mówisz serio. Bo ja nie rozumiem.
Nigdy nie zrozumiesz, jaka jest więź pomiędzy dwoma dziewczynami.
Czyli... Czyli wy jednak chcecie ten trójkąt, tak? Wiesz, no generalnie ja wolałbym bez ciebie, ale zaakceptuję to, no jak tak chcecie. To...
No debil, no jesteś debilem, po prostu jesteś debilem.
Nie, no to... To już nie wiem, w co ja mam wierzyć.
Słuchaj, ty sobie możesz nawet w U F O wierzyć i daj mi spokój, bo jestem w pracy.
No ale...
Ale, ale wynocha stąd!
Ach.